Jak odróżnić gry warte uwagi od tych, które lepiej omijać? I jak podejmować bardziej świadomą decyzję nad zakupem przyszłej gry i nie utopić swoich pieniędzy w beznadziejnej produkcji? O tym w tym materiale. Zapraszam do oglądania. Pierwszą rzeczą, na którą możemy zwrócić uwagę już na samym początku gry, to w jaki sposób poprowadzone jest wprowadzenie, tak zwany prolog. Ponieważ zauważyłem taką zależność, że produkcje, które mają bardzo intensywny prolog, przykładem niech to będzie Star Wars Jedi Fallen Order od E A, ten prolog bardzo często okazuje się tanią, efekciarską wydmuszką. Zostańmy chwilę przy tych Gwiezdnych Wojnach. Mamy tam bardzo intensywny prolog, który ma wybuchy, pościgi, skoki ze statków kosmicznych, walkę na miecze, blastery i tym podobne. I to pokazuje taką taniość tego produktu, ponieważ po takim zabiegu w tej grze spada cały suspens. Jeżeli przez pierwsze pół godziny mamy taki wylew dopaminy, wszystkie te epickie rzeczy na ekranie, to dalsza rozgrywka będzie wydawała nam się po prostu nudna, ponieważ tempo tak spada, że gracz po pierwszej godzinie od prologu zaczyna się nudzić i musi cze-, czekać na kolejny taki zastrzyk dopaminy w postaci efektownej cutscenki bądź jakiejś walki z bossem. Oczywiście nie jest to reguła, że każda gra z energicznym prologiem będzie od razu słabą produkcją, ale bardzo często tak się dzieje. Niech przykładem będą te Gwiezdne Wojny od E A, Hogwarts Legacy, albo najbardziej aktualny przykład, nowy Dragon Age, Veilguard. Więc możemy to traktować jako pierwszą taką lampkę ostrzegawczą. Drugą rzeczą najważniejszą jest gameplay, ponieważ bardzo łatwo zdefiniować dobrą grę. Załóżmy, że bierzemy sobie R P G. Co musi mieć dobry R P G? Musi mieć rozwój postaci. Nie musi być on taki koniecznie jak w Skyrimie, który przychodzi nam prawdopodobnie pierwszy na myśl, zwłaszcza dla młodszej widowni, że wybieramy rasę, mamy kreator postaci, ale bardziej ograniczony rozwój również jest dobry, na przykład taki jak w Gothicu czy Kingdom Come, gdzie nie mamy kreatora postaci, ale mamy zdefiniowaną postać. I cały rozwój postaci jest narracyjny. Co to w ogóle oznacza?
Ja tak nazwałem taki system rozwoju, który nie polega na drzewku, tylko na narracji. W grze, przykładowo w Gothicu jeden, wybieramy sobie w tym pewnym momencie obóz, do jakiego dołączymy. I w zależności od naszego wyboru dostajemy inny pancerz oraz inny rozwój naszej postaci. Czyli możemy zostać magiem, rozpoczynamy od nowicjusza i kończymy na magu ognia. Możemy zostać cieniem, a potem awansować na strażnika i tak dalej. Czyli rozwój jest narracyjny. I to moim zdaniem jest najlepszy rozwój, jaki może być w grze, niż tanie drzewka, które zazwyczaj są robione byle jak. Bardzo często w słabszych produkcjach będziemy mieli zaprzeczenie tego systemu rozwoju narracyjnego, gdzie po prostu mamy tępe drzewko, jak w Dragon Age Veilguard, gdzie co najwyżej możemy sobie odblokować rzut tarczą, a potem, żeby ta tarcza waliła w większą ilość celów. Ale można też zrobić poprawnie takie drzewko. Na przykład w Baldurze drzewko daje nam konkretne cechy, możemy łączyć klasy ze sobą i mieć bonusy z tych klas. Przykładowo, możemy stworzyć wojownika, który jest jednocześnie bardem. Jak widać gołym okiem, spora różnica pomiędzy rzuć tarczą w większą ilość celów, a połącz kilka klas i zrób tak, żeby twój wojownik śpiewał w boju i tym sposobem podpalał swoją broń, która dostaje bonusy z tego. Podsumowując, dobrą grę możecie już wychwycić po samych gameplay trailerach. Nie musicie jej kupować, ani oglądać recenzji. Możecie pooglądać przykładowy gameplay jakikolwiek i już będziecie widzieć, jak ta gra wygląda gameplayowo, czy jest warta waszych pieniędzy, ponieważ gra musi mieć po prostu gameplay, ponieważ to gra wideo. Jeżeli będą jakieś red flagi, które wymieniłem w tym filmie, no to możecie mieć po prostu z tyłu głowy, że trzeba bardziej przejrzeć, przyjrzeć się grze, która wzbudza wasze zainteresowanie, żeby się nie nadziać. A jeżeli nie czujecie się pewni w wyborze produktu, to zapraszam na inne moje materiały, gdzie wam się wyświetlają, gdzie możecie poznać moją opinię na dany tytuł, gdzie staram się rozbierać je na czynniki pierwsze, dzięki czemu możecie zasugerować się faktami, a nie tylko moją opinią o produkcie. Dajcie koniecznie znać, co myślicie o materiale, czego w nim zabrakło, a czego się dowiedzieliście, a jakie macie własne sposoby na rozróżnienie dobrych i słabych produkcji. Do następnego!